Czuwaj, jestem Justyna. To ta Justyna, o której płuca walczyli wszyscy harcerze u nas w Chorągwi, w całej Polsce i wiem, że też na świecie. Rok temu na zlot we Wrocławiu, zlot Chorągwi przyjechałam, wypisując się na własne żądanie ze szpitala z prośbą o pomoc. Wtedy lekarze dawali mi kilka dni życia albo ogromną sumę pieniędzy do zebrania. Harcerze pomogli, zdarzył się cud, żyję. I dzisiaj udało mi się z moją drużyną przejść trasę gry, wspaniałej gry. Bardzo na nią czekałam. Długo nie wierzyłam, że uda mi się tutaj przyjechać, ale jestem. Chciałam bardzo podziękować wszystkim harcerzom, instruktorom, zuchom, wszystkim drużynom i młodym harcerzom, którzy walczyli o każdy grosz dla mnie, bo dzięki wam dzisiaj jestem. Dzisiaj jestem na zlocie, na co dzień jeszcze na urlopie zdrowotnym, ale za 2 tygodnie staję na komisję i wracam do pracy, do szkoły. A teraz to, co najważniejsze, chciałabym bardzo wszystkich zaprosić na wrzesień, na koncert, na którym będę i na którym będę mogła wam wszystkim podziękować.